Cześć, witajcie na kanale Pro Project. Dzisiaj pokażę, do czego służy przycisk zbliż, odwróć w Visual Machine. Aby przybliżyć i lub oddalić obraz w wizualu, to posługujemy się tutaj strzałkami góra-dół. I jeżeli tutaj u góry nie ma znaczka przybliż, odwróć, to oddalanie i przybliżanie tego obrazu czy działa tutaj na tych widokach dodatkowych. Natomiast jeśli tutaj przejdziemy na następną stronę i w, w, naciskając ten przycisk w prawym dolnym rogu następna strona i tutaj mamy zbliż, odwróć, teraz taką ikonkę. Ona się też tutaj przenosi na środek u góry i teraz ten, te strzałki góra, dół i prawo, lewo obracają i przybliżają, oddalają nam widok koparki tutaj po lewej stronie. Jeśli jeszcze raz naciśniemy ten przycisk i będziemy teraz naciskali góra, dół, to z powrotem regulujemy przybliżanie, oddalanie na tych widokach łyżki z prawej strony.